Cześć, tu Sławek z Love's House. Dzisiaj nagrywamy z naszego biura. E, z racji tego, że zbliżają się święta, postaram się zrobić dla Was trzy choinki, które będziecie mogli wykorzystać ze swoich przedmiotów, które macie w domu z zeszłych lat. Słuchajcie, ja w naszym biurze chciałem zrobić coś wyjątkowego i wykonam choinkę z drabinki. Drabinka, która ma naprawdę bardzo dużo lat. E, zrobimy tak, żeby wyglądała bardzo fajnie. Drugą zrobimy z patyków, które zbierałem się rano w lesie. Będziecie mogli sami zrobić coś takiego. A trzecią, najprostszą, taką, którą zrobimy na oknie, wykonamy z takich yy, naklejek z haczykami. Myślę, że fajny odcinek, troszeczkę inny niż zwykle. Zapraszam Was do oglądania.
Up on the housetop, reindeer paws. Out jumps good old Santa Claus. Down through the chimney with lots of toys, all for the little ones' Christmas joys. Ho, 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 who wouldn't go? Ho, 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 who wouldn't go? Up on the housetop, click, click, click. Down through the chimney with good Saint Nick. Up on the housetop, reindeer paws. Out jumps good old Santa Claus. Down through the chimney with lots of toys, all for the little ones' Christmas joys. Ho, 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 who wouldn't go? Ho, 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 who wouldn't go? Up on the housetop, click, click, click. Down through the chimney with good Saint Nick.
No i mamy pierwsza choinka wykonana. Prosta, gdybyśmy mieli czystą, ładną drabinę, byłoby dużo e, szybciej. Tutaj owijaliśmy ją papierem, tak żeby troszeczkę estetycznie wyglądała. Wydaje mi się, że fajny taki gadżet do, do naszego biura. Ocencie sami. No i tu mamy prostą choinkę, parę patyków, troszeczkę sznurka, oświetlenie, bombki. Robimy.
No i mamy drugą choinkę. Efekt chyba e, jak na razie najładniejszy. E, tak mi się wydaje, że wykonanie tej choinki to no, najbardziej proste, jakie może być. Kawałek sznurka, patyki, które możecie zebrać nawet jak idziecie na spacer. E, oświetlenie, bombki i zobaczcie, jaki fajny efekt. Proponuję robić. No i robimy jeszcze jedną choinkę. E, choinkę na oknie. Będziemy przyklejać takie haczyki fajne, bo nie są widoczne, proste w montażu. E, mają takie fajne zrywki do kleju, więc e, proponuję kupić w każdym markecie. Fajny gadżet, bo będzie oświetlał i pomieszczenie, i na zewnątrz, także jeżeli mieszkacie na przykład w bloku, super sprawa. Działamy. I co jest najpiękniejsza choinka świata? <laughs> Słuchajcie, z dwieście osób mi kibicowało w koło osiedla, patrząc z okien. Także tutaj już się liczy tylko wasza kreatywność. To jak to zrobicie, to już tylko od was zależy. Ja tu miałem bardzo długie oświetlenie, więc tak pokręciłem, pokręciłem, ale fajnie wygląda z jednej, z drugiej strony. Także zapraszam do zabawy, życzę wam wszystkiego dobrego, powodzenia. Subskrybujcie mój kanał, jeżeli tylko wam się podoba. Zobaczycie, będzie dużo nowości, dużo fajnych programów, jak widzicie, nie tylko w budowlance. Także zapraszam. Cześć.